Dzień dobry Państwu. Postanowiliśmy pokazywać też takie przykłady bardziej optymistyczne niż czasy, w których nam przyszło żyć. Dlatego dzisiaj jesteśmy w Goczałkowie Górnym. Z nami jest sołtys Andrzej Kowczyszyn, który powie parę słów o tym, co tu się w ostatnich dniach stało.
Przede wszystkim dziękuję mieszkańcom, którzy już od miesiąca ponad naprawdę wzorowo się zachowują, którzy nie wychodzą z domu, tak jak widać, nie ma dzieci, nie ma ludzi, pilnujemy się, staramy się nie zarazić. Jest bardzo fajnie, nie mam nikogo chorego i mam nadzieję, że tak będzie. Tutaj z tyłu mam piękny plac zabaw, prawie za 100 tysięcy złotych, który gmina nam ufundowała i niestety też stoi pusty, bo rozumieją dzieci, wiemy, o co chodzi i liczymy, że wszystko się dobrze ułoży. Mam nadzieję, że ten kryzys minie dość szybko, może jeszcze 2-3 miesiące i znów będziemy żyć normalnie. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za ten dar od gminy, dziękuję za tą współpracę i myślę, że spotkamy się w przyszłości niedalekiej w lepszych okolicznościach.
No, miło mi, Andrzeju, bardzo się cieszę, bo Goczałków Górny długo czekał na swoje inwestycje. Przed nami świetlica wiejska oddana w grudniu do dyspozycji, też stoi pusta, ale takie życie będzie lepiej, będzie to wszystko funkcjonować. Mieszkańcy czekali, doczekali się, doczekają się też tego momentu, kiedy będzie tu wesoło. Wszystkiego dobrego.